I w poszukiwaniu Alfonsa, część druga.
Ta. Ej, płomień stali. Mocne. Skinsyństwo.
No co za cwel.
<laughs> Jeszcze klątwa na nas rzucił po śmierci.
Klątwę to on w ryju miał.
No i z ryja mu wyleciała i teraz my ją mamy.
No Kotas.
Ale w dupie.
Co ty go tak bijesz jak dziewczynka?
No właśnie, bo nie mam broni, mówię ci. Nikt w ogóle w sklepach, znaczy u tych gnoi, nie wiem, <laughs> u tych gnoi w mieście nic nie wylatuje dla mnie.
A w ogóle po co idziemy w stronę tego?
Mam broń cały czas z drugiego aktu. To jest nie fair po prostu.
Jest. Dobra, to... No i tak popadali.
O, poszło całkiem łatwo.
Rakanisiu.
Ej, arejnowa tarcza dla mnie.
Chciałem ci ją zabrać.
To jest dla paladyna. Ale gówno.
Nie podoba ci się?
Słaba.
Odpalaj te dziadostwo.
Jakie efekty specjalne. Patrz jak ciemno. Hej, Tristram.
Welcome to the trees.
Hej, patrz. Krowa wybuchła koło mnie.
Tristram było niczym.
Dobra.
Tristram śmierdziało kupą,
Tak. Ej, Rubin bez skazy.
który ci zabrałem.
Nie, mam go.
Tak?
Tak.
Co za parola?
<laughs> Ej.
Szybsza od...
Griswold.
Ej.
Zdychaj, Griswoldzie. O, jeszcze idą klany nocy.
Wiesz, wszystko super, nie? Ale wkurza mnie ten łucznik.
Dobra, ja pobiję Griswolda trochę.
No to...
Tylko że on chyba woli ciebie.
A to niech mnie goni, stary. Złap mnie. Złap mnie.
Powolny jest. Pedofil stary. Dobra.
Nie, nie wierzę, nic.
No nic z niego nie wyleciało, bo to jest taki słaby.
Idę do Karda Kane'a. Ale dostali.
Kurde, znowu klątwę mam na sobie, która zwiększa im obrażenia. Ej, dwa pierścienie leżą.
Ej, to boli.
No bo... No.
O, to bolało.
<laughs>
Otwórz portal.
Chwila, chwila, bo ja tutaj też mam przyjaciół. Ej, coś tu jest nie tak.
Portal!
Dlaczego my tak giniemy? To jest nie fair.
No teraz dostałem hitpointa.
Bo ta klątwa nie chce ze mnie zejść, a ona...
Dekardzie Kane, udaj się do obozu Łotrze.
O, już zeszła, dobra.
Tutaj jakiś jad nieszczęścia. O, w dupę.
What's up, man?
Dobra. Ja tutaj biję te klany nocy.
Ale teraz padamy. Nie wiem dlaczego.
<laughs> Jak muchy. Bo
Ej, ej.
ekwipunku dla mnie nawet. To jest nie fair. Okej.
Dobra, kończymy odcinek.
Mhm. To było na tyle w Tristram. Mały Kejna.
Akurat krótki to był.
Identyfikuj nam przedmioty teraz, stary gnoju, za darmo.
Hej.
Okej.
Zostań na chwilę i posłuchaj.
I to by było na tyle.
Czekaj chwilę, bo jeszcze idę do Akar. Świetnie.
Jesteśmy bardzo.
A nie. Dobra, kończymy.
Co? Podnieca się? Ej, dostałem pierścień. Hej, hej.
Klik.